Klub Winx Magiczna Moc. Dzień dobry, Stello. A? Stello? Gdzie ona może się podziewać o tej porze? Lepiej pójdę jej poszukać. Stella! Stello! Stello! Gdzie jesteś? Na pewno gdzieś się schowała, bo niemożliwe, żeby o tej porze wyszła. Ale co to? O? Cześć, Bloom. Stella? Co ci się stało? Czy to ty w ogóle? No jasne, że tak. Tylko że jestem trochę inna. Aha. Mam ci powiedzieć, o co chodzi, czy będziemy tak gadać? Powiedz lepiej, o co chodzi. Jak się tu zjawiłaś i dlaczego nie ma Stelli w domu? Tej prawdziwej Stelli? Wszystko ci opowiem, chociaż właściwie to za długo by trwało. Chodź ze mną. I? Tak. Chodź ze mną. Ale po co i dlaczego? Chcesz wiedzieć, o co chodzi, czy nie? No ale gdzie jest Stella? Musisz ją uratować. Słucham? No tak. Nikt ci o tym nie mówił? Nie. A no tak, <laughs> sorki. No więc chodź ze mną. Ale... Dlaczego jesteś taka niska? Nie wiem. Tak już się urodziłam. W każdym razie musisz ze mną gdzieś polecieć. Ale ja nie mam transformacji, nie umiem latać. O, to się nie martw. Dam ci pewną moc. A mogłabym wziąć buty? Tak, jasne. A jak? Mam pomysł. Ustaw się tutaj. Super! Jak to zrobiłaś? Hej, jestem Stella. Ubrania i buty to moja pasja. No tak. Więc jak lecimy? O, to się nie martw.
Co się stało? Umiesz latać. Bez skrzydeł? No tak. Dobrze. Unieś się. Ale... Unieś się. No dobrze. No więc... Hej! Ja latam! Ja naprawdę latam! To niemożliwe! Jak tego dokonałaś? No... Ma się ten mózg. Jakoś nie znałam Stelli od tej strony, żeby myślała. To znaczy, żeby była taka mądra. To znaczy... No wiesz, o co mi chodzi. Tak, wiem, nie lubię się uczyć. To znaczy, ona nie lubi się uczyć, a właściwie kim ty jesteś? Ja... Trudno to wytłumaczyć, bo sama nie wiem. Ty sobie robisz jakieś jaja czy coś? Nie. Dobra, lecimy? Ale gdzie? Przestań. No dobra. Więc lecimy do zaczarowanego królestwa, które nazywa się Amazing. A co to za królestwo? I ono jest zaginione czy zaczarowane? I zaginione, i zaczarowane. No skoro zaginione, to jakie znasz? Tylko ja je znam. Dobra, lećmy. Okej. Ale super. No wiem. Którędy teraz? Tędy. Tędy? Tak. Okej. A to zaczarowane królestwo. Przepraszam, lustrzane. Widzisz? Odbicie. Faktycznie. Ale to nic takiego, jak zwykłe lustro. No, może. A i tak jest fajnie. Teraz gdzie? Chodź za mną.
Tędy. Okej. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Muszę ci coś powiedzieć. Okej. Okej, ale co chcesz mi powiedzieć? No więc czeka cię transformacja. Co? Believix? Sofix? Lovix? Czy inne? Nie. Zupełnie inna transformacja. Jak się ona nazywa? No, na razie nie mogę ci powiedzieć. Ale w każdym razie... Ona jest potężniejsza od Believixu? Nie, to tylko przejściowa. Żebyś mogła sobie poradzić. W tym królestwie. A jeśli uwolnimy... To tam jest Stella, tak? Tak. A jeśli uwolnimy stamtąd Stellę, to... Czy ona też będzie miała tę transformację? Nie wiem. To zależy od niej i od ciebie. Ech. No dobrze. A no to lećmy już. Im szybciej, tym lepiej. Dobrze. No to lećmy. Ile jeszcze, żebyśmy doleciały? Jeszcze sporo. Ale mogę ci... Właśnie, możesz mi pokazać, jak wygląda to królestwo? Oczywiście. Widok będzie realny? Bardzo realny. No to pokazuj szybko. Bloom. Oto cząstka tego królestwa. No i jak? Wszędzie jest ciemno. Dlaczego?
Ponieważ to zaginione królestwo było kiedyś wielką jasnością, ale teraz już tak nie jest, ponieważ ogarnęło to królestwo, ten świat, wielka ciemność, zgroza i niepokój. Jednym słowem, wielkie zło. Tak. A co możemy zrobić, żeby temu zapobiec? Czy w ogóle się da tak zrobić? Tak. Jak? Powiedz jak! Dowiesz się tego, jeśli wkrótce zdobędziesz transformację. A na razie leć. No dobrze.